Dzień dobry wszystkim, mam na imię Katiusza i zapraszam na mój kanał. Dzisiaj nie będzie zabawnego tematu, dlatego że będę odpowiadać na pytanie, czy mamy koronawirusa na Krymie, dlatego że w tej chwili mieszkam tu i mam coś do powiedzenia. No i zaczynamy. Na razie paniki nie widzę na Krymie, czyli wszystkie przedsiębiorstwa działają, produkty są w sklepach, sklepy też są otwarte. Dzisiaj jest dwudziestego piątego marca i mamy na Krymie siedem ludzi z tym koronawirusem. Ta sytuacja jest daleko od rzeczywistości, dlatego że każda osoba, która ma zamieszkanie na Krymie, która mieszkała tutaj z czasów ukraińskich, to ta osoba ma ukraiński paszport, ukraiński dowód osobisty. To znaczy, że ta osoba może wyjeżdżać do Ukrainy, a z Ukrainy już może wyjeżdżać do Unii Europejskiej, dlatego że nie potrzebują Ukraińcy robić zezwoleń, wiz. Jak to się robi? Osoba bierze z sobą paszport rosyjski, paszport ukraiński albo dowód rosyjski, dowód ukraiński. Na granicy rosyjskiej pokazuje paszport rosyjski, na granicy ukraińskiej pokazuje paszport ukraiński, czyli kiedy ta osoba wraca na przykład z podróży z Ukrainy albo z Unii przez granicę rosyjską, ona nie pokazuje, że ona wyjeżdżała gdzieś daleko na przykład. I takich osób mamy dość dużo. I to oznacza, że tego koronawirusa jest też o razy więcej niż te siedem. Nawet nie trzeba nic wymyślać, dlatego że każdy ma jakiegoś sąsiada, który niedawno przyjechał z Ukrainy, albo znajomego. Na przykład mam znajomą, która wyjeżdżała do Włoch i do swojej córki i wróciła akurat tydzień temu, kiedy jeszcze granica była otwarta, bo na razie granica z Ukrainą jest zamknięta i Ukraina nie wpuszcza i nie wypuszcza. I te osoby, którzy wrócili z Unii na przykład już w marcu, nikomu nie mówią o tym. Ich znajomi, którzy się denerwują tym i może przywieźli tego wirusa i oczywiście dzwonią do specjalnego urzędu, który to wszystko sprawdza i o tym opowiadają. I później już te urzędy wyjeżdżają do tej osoby i nawet nie robią tych testów na tego koronawirusa. Od poniedziałka szkoły nie działają, wszyscy uczenicy siedzą w domu i trzy tygodnie będą siedzieć. Uniwersytety nie działają już chyba z dwa tygodnie. Co dotyczy sklepów, nie widziałam, żeby ktoś ubierał maseczki na twarz albo miał rękawiczki takie lateksne. Często wchodzę do strony takiej miejskiej, internetowej, sprawdzam, co piszą, co myślą i tak mi się wydaje, że dla większości Mieszkańców Teodosji na przykład to są jakieś żarty. I wszyscy po prostu się śmieją z tych, kto ubiera, jednak na przykład ja ubieram maseczkę. Większość tak po prostu się śmieją z takich ludzi jak ja. Ale na razie śmieją, bo zobaczymy, co będzie dalej. W aptekach już nie ma, już od dawna nie ma żeli antybakteryjnych i tak samo nie sprzedają już od dawna maseczki, ale teraz już w więzieniu, w teatrach nawet, cały czas po prostu wszystkie siły państwa skierowane na szycie maseczek. Co dotyczy jakichś moich osobistych zasad, to kiedy wracam do domu, to odzież i obuwie takim sprayem też antybakteryjnym i tak samo, i wszystkim to radzę robić, nie mam, nie mam komórki, zmywam spirytusem albo mam taki pojemniczek z chlorheksydyną. Nie wiem, jak to po polsku napiszę, ale może tak samo brzmi, bo to jest chemia, trzeba to zawsze zmywać, nie tylko w ciągu te, tej kwarantyny. I oczywiście staram się nie płacić gotówką, chociaż na rynku, na targowisku nie przyjmują karty. Więc takie mamy sprawy na dziś. Zobaczymy, co będzie dalej. Jeżeli będzie coś nowego, to koniecznie o tym będę mówiła. Dziękuję bardzo i do widzenia, do usłyszenia. Bądźcie zdrowi i oglądajcie moje filmiki. Do następnego odcinka i do widzenia, pa pa!